Pan doktor jak zwykle siedział rozparty w fotelu, na którym kręcił się to w jedną, to w drugą stronę. Zadowolenie wpisane jest na jego twarzy jak makijaż na mojej, pomyślała rozgoryczona. Ja bez makijażu nie mogę się tutaj pokazać, bo wyglądałabym jak jego matka, chociaż jesteśmy w tym samym wieku. Panie doktorze, a co będzie z tym z piątki? No co ma być? Umrze pewnie niedługo. Chociaż organizm młody, to się broni. No taki młody. Pokiwała głową z niedowierzaniem. I tak nie miałbyś szansy. To ksiądz, a na dodatek jeszcze zakonnik, zaśmiał się głośno. Choróbsko jak cholera niszczy go od środka. A jeszcze co jakiś czas się upiera, że nie chce morfiny, bo chce być świadomy. Ładne zdjęcie. To księdza siostra? Zapytała, patrząc na uśmiechniętą buzię nastolatki. Nie, uśmiechnął się. Ani ja ksiądz, ani to nie moja siostra. To Klara Badano, błogosławiona Klara Badano. Zmarła 7 października 1990 roku na raka kości, a ja się wtedy urodziłem. Ogłoszono ją błogosławioną, jak wstąpiłem do nowicjatu i jakoś tak mi towarzyszy. A ja nie jestem księdzem. Święcenia miałbym dopiero za 4 lata. Ale jeszcze będą. Nie, proszę pani, nie będą. Ja wiem, że umieram. Wcale się nie zdziwiłem, jak zobaczyłem, że macie w szpitalu kaplicę pod wezwaniem błogosławionej Klary Badano. Codziennie przychodzili jego koledzy. Często w habitach, roześmiani, żartujący, jakby nie wiedzieli, jaki jest jego stan. A może tak się zachowywali, bo wiedzieli i widzieli więcej. Sama zaglądała do niego codziennie, jakby chciała zrozumieć, a może nawet nie zrozumieć, ale zaczerpnąć. Tak, właśnie zaczerpnąć siły do życia. Czerpała siły do życia od kogoś umierającego. Umierał, jakby była to tylko kwestia zmiany życia. Często powtarzał z uśmiechem, jak umrę, to dopiero zacznę żyć. Inni pacjenci też do niego przychodzili, by porozmawiać i napatrzeć się na radość życia i umierania tego chłopaka. Słyszała, jak któryś ze starszych mężczyzn, potężny chłop z rakiem prostaty, mówi: ten chłopak umiera, jakby to było jakieś ćwiczenie. Zawiesił głos na moment, szukając odpowiednich słów. Takie ćwiczenie dobrej śmierci. Niech pani nie mówi do mnie księże, ale dla mnie jesteś księdzem.
A rodzice nie przyjeżdżają? Żniwa są. Rodzice czasu nie mają, ale też pewnie nie dopuszczają do siebie, że umrę. Myślą, że jak skończą żniwa, to ja wreszcie przyjadę i pójdziemy razem do kościoła. A oni dumni, że mają syna w zakonie i wszyscy na wiosce o tym wiedzą. Trudno im pewnie zrozumieć, co się dzieje. Oddali syna Bogu, a Bóg go w taki sposób zabiera. Ale przecież nie jest sztuką mówić, bądź wola Twoja, jak się wszystko układa. A widziałem, że ksiądz rozmawiał z ordynatorem. I co powiedział? Chciałem, żeby mi powiedział wszystko. Chcę wiedzieć i chcę się przygotować. Mówił, że z medycznego punktu widzenia są znikome szanse na wyleczenie. Trudno było mu powiedzieć, że umieram, więc pomogłem mu, uśmiechnął się. A poza tym prosiłem go, bym w miarę możliwości nie dostawał morfiny. Nie chcę umierać nieświadomie, a ból przypomina mi, że jeszcze żyję. Klara też prosiła lekarzy, by nie uśmierzać jej bólu. Kilka dni przed śmiercią złożył wieczyste śluby zakonne. Zaprosił ją, żeby przyszła. Zaprosił też ordynatora i ten niespodziewanie przyszedł. Byli też jego rodzice. Skromni. Nic nie mówiący, ze zniszczonymi od pracy w polu rękami. To był początek września. Przez duże okna kaplicy widać było las, a nad drzewami mocno grzejące słońce. Po kilku dniach deszczu wreszcie trochę słońca. Koledzy przywieźli go do kaplicy na wózku. Nie brał morfiny i nie wiedziała, jak to wytrzymywał, skoro ból musiał być tak ogromny. Uśmiechnięty, ubrany w habit, odczytał formułę, kończąc ją słowami: ślubuję, że będę żył w posłuszeństwie, ubóstwie i czystości, aż do śmierci. Rozejrzał się po kaplicy z dumą w oczach i uśmiechem. Nigdy nie widziała nikogo bardziej szczęśliwego i dodał, mrugając, i po śmierci też. Ze zdziwieniem zobaczyła, że miał bardzo podobny uśmiech do uśmiechu Klary Badano, której duże zdjęcie, takie samo jak u niego w pokoju, wisiało w kaplicy. Umarł wśród, jak ich nazywał, braci. Odmawiali głośno różaniec. Potem zaśpiewali coś o zmartwychwstaniu, a ordynator stwierdził zgon. Chwilę postała, patrząc na młodą twarz kogoś, kto dopiero teraz zaczął życie. Kiedy weszła do dyżurki, ordynator siedział i patrzył w okno. Za oknem był piękny widok na las. Lekarz jakby stracił kilka lat i z satysfakcją zauważyła wyraźne zmarszczki wokół jego ust. A może jednak coś tam jest, powiedział cicho do siebie. Odwrócił się i kiedy ją zobaczył, twarz przybrała znany wyraz zadowolenia. Ciekawe, czy są grzyby w naszym lesie.